Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Łukasz Kubot na pierwszej rundzie zakończył swój udział w rozgrywanym na korcie ziemnym turnieju ATP w Hamburgu. Pochodzący z Lubina tenisista przegrał z Janem Hajkiem w dwóch setach 3-6, 2-6. Piłkarze Górnika Lubin wznowili treningi po przerwie urlopowej. Lubinianie na pierwszych zajęciach stawili się w bardzo dobrych nastrojach. Beniaminek A-klasy w nadchodzących rozgrywkach chce grać jak najlepiej i zająć wysokie miejsce w ligowej tabeli.
Wszyscy są zadowoleni z awansu do wyższej klasy. Dzisiaj mamy pierwszy trening, ale już widać po nastrojach, że są naprawdę dobre i myślę, że w tym sezonie morale będą równie wysokie.
Trzeba każdy mecz wygrać i bawić się dalej. To jest wszystko amatorka. Także no, próbujemy się jakoś tutaj oczywiście zbroić przed nowym sezonem i walczyć o najwyższe cele.
Przed zawodnikami Górnika szereg meczów sparingowych. Spotkania kontrolne będą jednym z elementów przygotowań do nowego sezonu.
Lubin jest dużym miastem, ma duży potencjał, dużo jest chłopaków, którzy potrafią grać w piłkę. Bardzo dużo wychowanków z Zagłębia Lubin, gdzie szuka swojego miejsca i dużo młodzieży i w tym, jakby to powiedzieć, szukamy swojej szansy, żeby jak najwięcej młodzieży grało u nas w Górniku. Wydaje mi się, że jesteśmy na ten dzień dzisiejszy no, fajnym kolektywem, tworzymy fajny zespół.
Pierwszy mecz kontrolny lubinianie rozegrają już jutro o godzinie 19.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.